Jest tak. Ja mieszkam w Polsce już od 2001 roku, 9 marca. Pamiętam ten dzień jak dzisiaj, bo wtedy, kiedy szedłem z samolotu do autobusu, kradli mi portfel. Ja mówię, oh fuck, ja jestem u siebie. Ale wtedy niby, owszem, były problemy, kolor skóry na przykład, nie dostawałem pracy, nikt nie chciał mi zatrudnić, mimo kwalifikacji. <clears throat> Ile z was podróżuje przez samolot? Dobra. Ile razy podczas check-in musieliście zdjąć buty? Okej. A wiecie, że ja muszę zdjąć skarpetki też? Bo myślą, że może ja w skarpetce mam bombę. Druga jeszcze rzecz, <clears throat> dzięki mediom, pozdrawiam ich, orzęble. To jest tak, że ja nie podróżuję przez publiczny transport, nie korzystam z autobusów, nie korzystam z pociągów, nie korzystam z tramwajów. I tak samo moje dziecko. Nie pozwalam mu korzystać z żadnych transportów, nie pozwalam mu wejść sam z domu. Bardzo często dostaję messages na Facebooku od swoich kolegów z klasy, typu, cytuję, ty murzynie, ty czopaty, hydrancie, wypierdalaj stąd. Dziecko, które ma 12-13 lat, mówi tak do swojej kolegi. Tego nie dałem u siebie na Facebooka, bo widziałem, że będzie dym, ale gdzieś tam na komentarzu to wkleiłem, to tam ludzie zaczynali pisać, że idźcie do policji, do sądu i tak dalej. <clears throat> Cała sytuacja, to co robi media i to co my robimy z naszymi dziećmi, kiedy porozmawiamy na temat uchodźców, imigrantów, to nieświadomie szkolimy własnych dzieci, że kolor biały to jest tak zwany superior color. Inny kolor skóry ludzi są tak zwane podludzi, ale to są fakty. To są bardzo bolesne fakty, aż mi ręce trzęsą, kiedy myślę na ten temat. Jeszcze dodatkowo to, że mój syn ma taką samą karnację jak moja, i to jest bardzo seksowna karnacja, bo wydajecie kasę na solarium.
A ja nie muszę. <laughs> Ale w Indiach można kupić, każdy kosmetyk ma wybielacze skóry, więc my wolimy białą skórę. Gdyby byłaby taka możliwość, jak Bóg mi dał, że słuchaj chłopie, tu masz kwestionariusz, tu masz formularz, sobie uzupełnij, w jakim kraju będziesz urodził, jaki kolor skóry chcesz, jaki kolor oczy. Chętnie bym wybrał kolor biały i miałbym dużo mniej problemów na codziennie. U mnie te problemy są codziennie, de facto codziennie. Nie jako ja mam bardzo grubą skórę. Przez te 17 lat już mam fest. Ale nie mój syn. I wiele innych dzieci. Nie rozumiecie, wy niszczycie cały świat. Cały. I jest to trudne.
Brawa dla Virena, brawa dla Virena. Słuchajcie, podsumuję to krótko.
Daj mi kończyć.
Dobra.
Ja mam jedną prośbę. Nie szerujcie tych gównianych newsów, nawet i od TVN24, Onet, cokolwiek. Te są chuje. Szczerze. Te są chuje, które liczą te kliki. Kurwa, tu jest dziecko, które żyje. I czasami mój syn do mnie mówi, tata, ja nie chcę żyć. To co ja mam mówić do takiego dziecka? Postaram się łagodzić tą sytuację. Wchodzę w dialog z ludźmi, że kolor skóry nie oznacza, że ja jestem terrorystą. Albo ktoś inny jest. Przepraszam.
Jeszcze raz wielkie brawa. No właśnie. Wielkie brawa dla panelistów. Myślę, że nie ma co podsumowywać. Wnioski wyciągniecie sami. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz wielkie brawa.
Dziękuję bardzo. I jeszcze powiem jedną rzecz. Może wam pomoże na bank. Kiedykolwiek uśmiechaliście się do siebie? Zróbcie jedną rzecz od jutra, nawet i od dzisiaj. Idźcie tam, gdzie jest lusterko, uśmiechnijcie się do siebie, bo mam wrażenie, że ludzie nie uśmiechają do samego siebie, więc nie mają siły, jak uśmiechać do drugiego człowieka. Uśmiechajcie do siebie i zobaczycie, od następnego dnia świat jest dużo lepszy i milszy. Dziękuję.